Witajcie kochani, Rak, Ryba, Skorpion. Dla Was tutaj jest przekaz odnośnie Jowisza tutaj, który jest w znaku Raka i co dla Was niesie ta planeta. To jest oczywiście przekaz ogólny tutaj, tak, jak na Wasz sam znak zodiaku wpłynie ten tranzyt tutaj. Warto też słuchać dla ascendentu. Jednak tutaj oczywiście, czy w tym obszarze będzie dobrze, czy źle i jakie będą to sytuacje, o tym powie już Wasz osobisty podgląd urodzeniowy tutaj. I oczywiście Wy tą planetę będziecie mieli w zupełnie innym obszarze w swoim horoskopie. Część osób będzie miała w tym samym, część zupełnie nie. Więc to jest taki przekaz po prostu bonusowy, dodatkowy dla Waszego znaku, ale nie dla Was po prostu też indywidualnie, tak? I oczywiście na to mogę Was oczywiście zaprosić na priv tutaj, gdzie macie oczywiście tą mega dobroczynną i wspaniałą planetę u siebie w horoskopie. Natomiast dla Waszego znaku tutaj przekaz jest następujący. Drogie raki, słuchajcie, Jowisz tutaj w waszym znaku jest w pierwszym domu tutaj horoskopu, a więc jeśli chodzi o waszą osobowość, tożsamość, ciało, kierunek życiowy, to jest dla was generalnie czas odnowy, tak, ekspansji, odważniejszego w ogóle życia, większej odwagi, takiego po prostu wręcz błyszczenia, brylowania tutaj, tak, nawet w opinii publicznej, wśród ludzi. Uwaga jedynie na nadmierne pobłażanie sobie, tycie po prostu tak, czy poczucie wyższości, generalnie przecenianie swoich sił, ale może to być początek nowej roli w waszym życiu tak naprawdę. Jowisz to jest planeta szczęścia, więc tutaj dla was ten tranzyt będzie wyjątkowo pozytywny, jeszcze jest w wywyższeniu, więc wy możecie liczyć na naprawdę bardzo dużo profitów, benefitów, szczęścia, powera, możliwości od losu i to może mieć wpływ na całe wasze życie, tak? Pod kątem przejmowania różnych struktur, barier. To jest bardzo po prostu dobry dla was okres czasu, tak? W tym wypadku, więc wy oczywiście najwięcej z tej planety w ciągu kolejnych po prostu miesięcy możecie tutaj mieć korzyści, tak? W tej kwestii oczywiście. Wasz autorytet wzrasta, macie łatwość się sprzedać, ludzie mogą bardziej do was też lgnąć, to będzie też oczywiście super. I tutaj możecie po prostu magnetycznie przyciągać nowe możliwości, nowych ludzi, doświadczenia. Tutaj będziecie bardziej pełni nadziei, przekonanie o swoim sukcesie, zwycięstwie. To może być nawet czas spełnienia marzeń, tak, waszych pragnień, więc warto manifestować to, co wy chcecie, to, co jest wam potrzebne tutaj tak naprawdę do życia też, tak. Możecie mieć łatwiejsze też relacje z ludźmi, z otoczeniem i łatwiej wam się będzie też rzeczywiście sprzedać. Mogą być nowe cele, nowe możliwości, nowe aspiracje i to będzie dobry czas, żeby po prostu o to tutaj zawalczyć, o to zadbać, tak? W tej kwestii. Możecie poczuć też chęć podróżowania tutaj, tak? Wyjścia do innych miejsc, do innych ludzi. W tej po prostu kwestii tutaj. Uważajcie jedynie trochę może na egocentryzm tutaj i zwróćcie uwagę na to, co jecie, bo możecie mieć skłonność do trochę folgowania sobie, czy przybierania oczywiście też na wadze. Ale mimo wszystko dla Was to może być przypływ mega pozytywnej energii tutaj, sukcesy w życiu osobistym, korzystne zmiany w swoim życiu, tak, satysfakcja z dokonań, uznanie, czy nawet jakaś taka popularność. I tego oczywiście Wam życzę.
Skorpiony, słuchajcie, Jowisz to jest w takim znaku, który odpowiada za wiarę, poglądy, filozofię, duchowość, edukację, podróże, wyjazdy. I wy macie szansę poszerzyć swoje horyzonty, zmienić swoje poglądy tutaj, tak? Czy nawet religijne, czy polityczne, uporać się ze sprawami urzędowymi, formalnymi, wyjść poza znane granice, konwenanse, czy nawet może to być czas na jakieś wyjazdy, wyprowadzkę tutaj. Macie szansę znaleźć nowy sens w życiu, nowe hobby, może nawet mieć pomysł na fajną naukę, znaleźć jakiegoś nauczyciela, mentora, mieć jakąś podróż, coś, co przyniesie wam wiedzę, satysfakcję. Uwaga jedynie na ucieczkę w iluzję tutaj, tak, w jakieś marzenia, w jakąś arogancję duchową tutaj, tak, lub takie oporne trzymanie się jakichś swoich tam poglądów i wartości, tak. To może być czas, w którym znajdziecie sens życia, tak? Jakieś objawienia tutaj generalnie, nowe możliwości mogą do was też przyjść i generalnie dla was to będą warunki sprzyjające osobistemu czy zawodowemu rozwojowi, tak? Tutaj optymalny czas, żeby opracować jakąś strategię rozwoju, zmienić swoje poglądy, przekonania, wartości tutaj, tak? I możecie mieć więcej zrozumienia, więcej otrzymanego poparcia tutaj i więcej sprzyjających sytuacji w waszym oczywiście tutaj życiu. Ogólnie macie szansę podchodzić do wszystkiego tutaj z większym optymizmem, postawić na większą swobodę, luz, otwarty umysł. To będzie też taka kluczowa kwestia. Przestaniecie skupiać się na głupotach, na brakach, na minusach nawet bardziej bym powiedział, w najbardziej hardkorowym tego słowa znaczeniu tutaj. I przestaniecie się tutaj zajmować też może nawet nieistotnymi po prostu też tej sprawami czy niedogodnościami. Okazje do wyjazdów, podróży, obcokrajowców, nowych ludzi tutaj mogą być bardzo duże, będziecie bardziej też chcieli, bardziej chcieli tutaj szukać nowych wyzwań, nowych możliwości generalnie do spędzania też czasu. Ogólnie kontakt z zagranicą, obcokrajowcami, marketing, reklama, ekspansja, tutaj tak jakaś promocja może Wam przynieść tutaj rzeczywiście sukces i może pojawić się bardzo ważna osoba czy bardzo ważna informacja, która zmieni Wasze w ogóle patrzenie na życie. To może być czas wolności i luzu w Waszym po prostu tutaj życiu i nawet poczucie, że dobrze czujecie się sami ze sobą. Rybki. Słuchajcie, Jowisz jest w takim znaku tutaj dla Was, który może spowodować, że Wy rzeczywiście bierzecie i tutaj macie dobry czas na zabawę, dzieci, romans, miłość, imprezy, rozrywka. Może przyjść do Was więcej śmiechu, humoru, aktywności towarzyskiej, spotkań z ludźmi, zabawy, rozrywki, radości życia, nowe hobby, może nawet nowy zwierzak tutaj, nowa pasja tutaj, tak, czy tematy z dziećmi mogą być dla Was też bardzo mega pozytywne nagle lub się rozwiążą korzystnie. Jeśli macie firmę, macie szansę na dobry marketing.
Poszerzenie swojej firmy, działalności tutaj, tak, zabłyśnięcie w opinii publicznej, tak, wśród ludzi, wśród otoczenia tutaj również. Generalnie, jeśli jesteście samotni długi okres czasu, to może być to w końcu przełamanie trudnych spraw, trudnych problemów w życiu miłosno-uczuciowym, tak? Macie szansę na fajne, bardzo rozrywkowe tej też chwile, pozbycie blokad twórczych, blokad z dzieciństwa tutaj, czy uporaniu się nawet jakiegoś problemu, uporania się z jakimś problemem, może nawet tutaj rozrywkowym, tak? Tutaj w tej kwestii, że trochę się przełamiecie, otworzycie na jakieś inne kwestie tutaj. Więc ten tranzyt, czy dziecko, czy poznanie nowej osoby do relacji, czy fajne hobby, pasja i rozpoczęcie czegoś w stylu w końcu korzystam z życia, nareszcie po prostu tutaj do Was przyjdzie w tym wypadku. Generalnie Wasze rany na sercu tutaj, tak, problemy takie emocjonalno-miłosne mogą po prostu w końcu się skończyć, tak? I to jest dobry też czas na odkrycie swojego talentu tutaj w tym wypadku, pokonania jakiejś traumy uczuciowej, uwaga jedynie na ucieczkę w fantazję, nadmierną rozrywkę, nadmierne imprezowanie tutaj, w nadmierne idealizowanie po prostu miłosnych spraw, ale może do Was przyjść radość, płodność, wena twórcza, kreatywność i szansa, żeby po prostu zabłysnąć w otoczeniu szerzej.